Ewangelia według Świętego Mateusza, rozdział 8, uzdrowienie trędowatego. Gdy szedł z góry, podążał za nim wielki tłum. Wtedy podszedł do niego trędowaty, pokłonił się i prosił: Panie, jeżeli zechcesz, możesz mnie oczyścić. On wyciągnął rękę, dotknął go i powiedział: Chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast został oczyszczony z trądu. Jezus mu nakazał: Pamiętaj, nie mów o tym nikomu, lecz idź, pokaż się kapłanowi, a na świadectwo dla nich złóż ofiarę, zgodnie z nakazem Mojżesza. Uzdrowienie trędowatego, objaśnienie. Rozdział 8 otwiera narracyjną część Ewangelii. Mateusz przedstawia w niej czyny Jezusa i ukazuje go jako lekarza i cudotwórcę. Według prawa trąd był największą nieczystością, dlatego wykluczał chorego ze społeczności. Człowiek dotknięty trądem musiał usunąć się z własnej rodziny i grona przyjaciół, gdyż stanowił zagrożenie dla ich zdrowia i życia. Stawał się więc człowiekiem marginesu. Trędowaty, zbliżając się do Jezusa, złamał przepisy Starego Testamentu. Uczynił to jednak kierując się głęboką wiarą. Jezus, uzdrawiając go, przywrócił trędowatego wspólnocie. Uzdrowiony musiał jeszcze dopełnić przepisów prawa, przedstawić się kapłanowi, który po stwierdzeniu faktu uzdrowienia miał polecić mu złożenie ofiary. W ten sposób oficjalnie poświadczono uzdrowienie, a człowiek, odzyskawszy czystość, mógł wrócić do społeczności. Dla wierzących pierwotnego Kościoła trąd był przede wszystkim obrazem grzechu i choroby duszy. Dlatego ewangelista opisuje trąd w kategoriach nieczystości. Nie pisze o wyleczeniu, ale o oczyszczeniu. Przykład trędowatego uświadamia społeczne skutki osobistego grzechu, a więc zagrożenie dla innych oraz okaleczanie wspólnoty przez wykluczanie się z niej. Są nimi zagrożenie dla moralnego zdrowia innych wiernych oraz okaleczanie wspólnoty, z którą grzesznik traci pełną więź, godząc się na grzech. Wiara setnika. Gdy wszedł do Kafarnaum, zbliżył się do niego setnik i zaczął prosić: Panie, mój sługa leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Powiedział mu: Przyjdę, aby go uzdrowić. Wtedy setnik rzekł: Panie, nie jestem godny, abyś wszedł do mojego domu, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Bo ja, chociaż sam podlegam władzy, mam pod sobą żołnierzy. I kiedy mówię jednemu z nich idź, on idzie, a innemu przyjdź, on przychodzi. A gdy do sługi mówię Zrób to, on robi. Gdy Jezus to usłyszał, zdziwił się i powiedział do idących za nim: zapewniam was, u nikogo w Izraelu nie spotkałem tak wielkiej wiary i dlatego mówię wam, przyjdźcie ze wschodu i zachodu, wielu przyjdzie ze wschodu i zachodu i w Królestwie Niebieskim zasiądą przy stole z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem, a synowie Królestwa zostaną wyrzuceni w ciemności na zewnątrz. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Do setnika zaś powiedział: idź, niech ci się stanie, jak uwierzyłeś. W tej samej chwili jego sługa odzyskał zdrowie. Wiara setnika, objaśnienie. Kafarnaum stało się centrum działalności Jezusa i jego miastem. W tej osadzie rybackiej ze względu na przebiegającą w pobliżu granicę stacjonował garnizon wojska. Setnik był bardzo przychylny Żydom, gdyż zbudował dla nich synagogę. Tematem tego opowiadania jest wiara i pokora wobec Chrystusa. Żołnierz poprosił o wizytę w swoim domu. Nie chciał narazić Jezusa na nieprzyjemności ze strony rodaków z powodu wizyty w domu poganina. Słowa oficera wyrażają także świadomość własnej grzeszności. Wiarę w moc słowa Jezusa setnik opierał na własnym doświadczeniu karności wojskowej. Był pewny, że jego prośba spowoduje interwencję mistrza, któremu uzdrowicielskie słowo będzie nieodwołalnym rozkazem. Chrystus pochwalił wiarę setnika, a równocześnie zapowiedział wejście pogan do Królestwa Niebieskiego. Kościół włączył wyznanie setnika do liturgii mszy świętej przed Komunią Świętą. Wierni modlą się jego słowami, uznając własną niegodność i wyznając wiarę w uzdrowicielską moc Chrystusa. Uzdrowienie w domu Piotra. Jezus wszedł do domu Piotra i zobaczył, że jego teściowa leży w gorączce. Dotknął jej ręki i gorączka ustąpiła, a teściowa wstała i usługiwała mu. Wieczorem przyprowadzono do niego wielu opętanych, a on słowem wyrzucał złe duchy i uzdrawiał wszystkich chorych. Tak spełniło się słowo przekazane przez proroka Izajasza. On wziął na siebie nasze słabości i dźwigał nasze choroby. Uzdrowienie w domu Piotra, objaśnienie.
Uzdrowienie teściowej Piotra sprawiło, że przybywało wielu chorych w stałej okolicy. Opis uzdrowień jest bardzo ogólnikowy i uproszczony. Dzięki temu uwaga koncentruje się na Jezusie, na Jego pełnym miłości stosunku do chorych i potrzebujących pomocy oraz na Jego wszechmocy, która odsłania Jego zbawczą misję. Moc Chrystusa ujawniła się przede wszystkim w zwycięstwie nad śmiercią, grzechem i złymi duchami. Cudowne uzdrowienia objawiają Jego władzę nad szatanem i zapowiadają ostateczny triumf Chrystusa. Chorobę uważano za naturalne następstwo grzechu i sądzono, że człowiek chory pozostaje we władaniu złego ducha. Przywrócić choremu zdrowie oznaczało więc uwolnić go spod władzy szatana. Cytując proroctwo Izajasza, Mateusz ponownie przywołuje zapowiadanego przez proroka sługę pańskiego. Proroctwo to wypełnia się w Jezusie od początku Jego publicznej działalności, aby osiągnąć swój szczyt w Jego męce, śmierci i zmartwychwstaniu. Potrzeba wyrzeczeń. Gdy Jezus zobaczył gromadzący się wokół Niego tłum, polecił przeprawić się na drugą stronę jeziora. Wtedy przyszedł do Niego pewien nauczyciel pisma i powiedział: Nauczycielu, pójdę za Tobą, dokądkolwiek się udasz. Jezus mu odpowiedział: Lisy mają nory, a ptaki gniazda, tylko Syn Człowieczy nie ma gdzie położyć głowy. A inny jego uczeń powiedział: Panie, pozwól mi najpierw pójść pogrzebać mojego ojca. Ale Jezus odparł: Pójdź za mną, a umarli niech grzebią swoich umarłych. Potrzeba wyrzeczeń, objaśnienie. Jezus nie pozostawił wątpliwości, że bezwzględnym warunkiem pójścia za nim jest wyrzeczenie się wszystkiego. Przywiązania do bogactwa i dotychczasowego życia. Uczeń ma dzielić los mistrza, który nie ma przecież stałego miejsca zamieszkania. Drogi rozmówca chciał pójść za Jezusem, ale po wypełnieniu uczynku miłosierdzia względem osoby zmarłej, pochowanie zmarłego ojca było u Żydów uważane za niezwykle ważny obowiązek. Pójście za Jezusem, a więc przyjęcie Jego nauki, jest jednak ważniejsze niż dobre uczynki, nawet względem najbliższych. Najpierw mamy być uczniami Jezusa, zaś wszystko inne potem. Uciszenie burzy. Potem wsiadł do łodzi, a za nim poszli jego uczniowie. Nagle zerwała się na jeziorze tak wielka burza, że fale zalewały łódź, a on spał.
Zaczęli go budzić i krzyczeli: Panie, ratuj, giniemy. Odpowiedział im: Ludzie słabej wiary, czemu się boicie? Potem wstał, zgromił wichry i jezioro i zapanowała głęboka cisza. A ludzie dziwili się i pytali, kimże on jest, że nawet wichry i jezioro są mu posłuszne. Uciszenie burzy, objaśnienie. Łódź, na którą ewangelista zwraca uwagę, jest obrazem Kościoła w niebezpieczeństwie. W sytuacji zagrożenia uczniowie zwracają się do Jezusa, nazywają Go Panem i proszą o ratunek, a dosłownie o zbawienie. Uciekają się do tego, który może ich zbawić, ocalić. Wyrzut, w jaki Jezus czyni uczniom, jest bardziej wezwaniem do zastanowienia się nad kondycją ich wiary niż naganą za jej brak. Słaba wiara nie wystarczy do przetrwania trudnych prób i doświadczeń. Wydarzenie z burzą służyło w pierwotnym Kościele pouczeniu, że wiara w moc Jezusa jest potrzebna i że daje niezbędną siłę do pokonania życiowych niebezpieczeństw. Posłuszeństwo Jezusowi i zaufanie do Niego, zwłaszcza w chwilach próby, okazują się niezawodnie skuteczne.